Случай. Они сейчас будут здесь, нам лучше найти хорошую точку наблюдения. Окей, я возьму балкон, а вы идите на крышу напротив двора.
Dobra, idziemy na górę, to trzeba uważać na tego, trzeba uważać na Lansa, na tego trzeba uważać, o Jezus, kurde mać, na Diaza. A jego ludzi, Jezus. No bo ludzie mogą nie żyć. Jezu. Co mi chodzą jego ludzie? Ludzie mogą nie żyć. Jego. No. Tutaj też można strzelić? Nie. O, jadą już gnoje.
Увидимся. Не волнуйся, я тебя прикрою.
Ała, ała. Ała. Nie, nie mogę trzymać.
Эти гаитяне думают, что смогут взять Рикардо Диаза.
Gdzie jest Diaz? O Jezu, co? Kurwa, dobra. Czekaj. Ała! Dobra, tamten już go załatwił, kurde ten. Wszystko? Gdzie? Dobra, udało się! Ała, udało się, udało mi się! <laughs> Ała, ała.
Мои деньги!
O. Co, mam go gonić?
Не стойте там, черти, отправляйтесь за этим гаитянским дерьмом.
Cicho. Mam go gonić z kasą. Szybciej. Cicho bądź, małpo jedna. O kurde, jeszcze tu jest ta misja jakaś pokręcona. Wysiadaj na ten motor. Szybciej. Goń go.
Gdzie ten frajer pojechał? Bylak. Nie bujaj się, tak! Spokojnie dogonię. A ma jednego. Złaź, skurwielu, z tego motoru. O, w dup! No. No siadaj na ten głupi motor. Tylko dorwę tego chama. No gdzie? Kurwa mać, no jedź! Gdzie jest ten cham? Oho, tak, może pięć na tego, skuter trzeba było. Na pierdolony samochód wsiąść.